Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii M P G. No i dzisiaj przyszedł w końcu, w końcu przyszedł ten czas, kiedy zaczynamy żniwa, kiedy stoi tutaj bizon, no i w końcu możemy nim wyruszyć w pole, ale na samym początku chciałem was poprosić o zostawienie łapeczki w górę i, subskry-, i subskrypcji na kanale, kto jeszcze nie ma, z dzwoneczkiem pamiętajcie, bo wtedy YouTube informuje was o kolejnych odcinkach na moim kanale i nic nie przegapicie. Słuchajcie, no dawno znowu nie było M P G, ale już jest, mamy tutaj tego naszego bizona, którego pożyczyłem od kolegi, no i dzisiaj sobie nim będziemy, słuchajcie, pracować. I też dla was ważna informacja, to, te, to teraz czekajcie, to oglądacie teraz, bo ja to nagrywam w czwartek, czyli oglądacie to w czwartek. Słuchajcie, we wtorek miałem już urodziny, także mam już osiemnaście lat i chciałbym wam zapowiedzieć, że niedługo, w najbliższym czasie jeszcze was poinformuję kiedy, e, będzie live urodzinowy po prostu. Także tam sobie posiedzimy, pogadamy, wszystko ustalimy, wszystko wam opowiem, e, i będzie, i będzie gitara. Dobra, już nie będę przedłużał, wsiadamy do tego naszego bizona. E, napiszcie hashtag żniwa też w komentarzu, przypnę wam, przypnę wam serduszko. E, I słuchajcie, dzisiaj też trochę takie inne ustawienie kamerki. E, załączę światła może, z tego otóż powodu, e, bo coś mi się popierdzieliło tutaj z ustawieniami. Próbowali, próbowałem, walczyłem z tym, ale nie udało się i musiałem tę kamerkę troszeczkę przybliżyć i dlatego ona jest trochę niżej, trochę inaczej, trochę inaczej widzicie to wygląda. Nie mogę się przyzwyczaić, cały czas patrzę tam, gdzie ona normalnie stała, ale teraz stoi tutaj, także tutaj muszę do was mówić. No i co? I mamy to M P G. Pyta-, pytaliście właśnie cały czas o M P G, kiedy będzie M P G, yy, gdzie jest pani Janina. Więc może od początku będę zaczął, no zacznę po prostu od waszych pytań. Kiedy M P G? No to M P G mamy dzisiaj, lecimy ze żniwami, już zaraz możecie mi napisać, że o, to żeś się kurde obudził, jak już dawno po żniwach. No dawno po żniwach widzicie, no, ale u mnie jeszcze żniwa tutaj będą trwały, muszę skosić, na razie idziemy w owiec, ja już tam sobie zaprowadziłem ciągnik. E, ten bizon, zobaczcie, chodzi, jedzie, to znaczy, że będzie nam pracować. E, także jedziemy w owies, e, pokosimy sobie owies, tam ciągnik zaprowadziłem, tak jak już mówiłem, mojego Zetora i przyczepę pani Janiny. E, pani Janiny przyczepkę, to jest D czterdzieści siedem chyba, ale bez żadnych tam, wiecie, nadstawek, tylko po prostu zwykła przyczepa. E, także zresztą, zresztą zaraz to zobaczycie. No i może będę odpowiadać na kolejne pytania. Gdzie jest pani Janina, czemu pani Janina nie nagrywa filmów? I otóż słuchajcie, pani Janina na razie nie nagrywa filmów dlatego, że komputer strasznie pani Janinie szwankuje. Ostatnio też chciała chyba dla was live'a odpalić, ale no niestety, e, jej się to nie udało, bo komputer, no komputer coś, e, nie teges, nie, po prostu komputer nie wyrabia i nie jest w stanie pani Janina nagrywać, e, nawet farminga chyba się nie da odpalić, także... Także no kurczę lipa, no trzeba coś z tym działać. A czemu teraz nie było przez kilka dni odcinków? No słuchajcie, to wszystko było związane z tą moją osiemnastką. W sobotę miałem taką osiemnastkę, wiecie, taką imprezkę. No i teraz we wtorek kolejną imprezkę też by, kolejna imprezka też była. Yy, więc o, zobaczcie, już tam ciągnik stoi. Nie wiem, czy będzie widać. Oj, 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 oj. Kurde, żem przybliżył. Nie, o, tam widzicie? Także lecimy. E, a co ja zrobiłem? O, skurwesyn, to tak można?
Zobaczcie. Ale jaja, to tego to ja nie wiedziałem. A czekaj, a do przodu? O kurde. Poczekaj, a... Można, można wstawać? Ale zajebiste, to tego to nie wiedziałem, słuchajcie. Fajna sprawa, to tam, to tam, to nam myślę, że się przyda. E, no i tak, no i dlatego pani Nina na razie nie nagrywa filmów. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie coś tam się uda ogarnąć z tym komputerem i będziemy w końcu musieli, mogli ruszyć. Już też widziałem komentarze, pojawiały się, że M P G umiera, że M P G już nie jest ciekawe. Słuchajcie, no żniwa trzeba zrobić, żniwa trzeba zrobić, no wiecie, poza innymi sprawami żniwa trzeba zrobić, ale też mam plan na M P G i o tym myślę, że pogadamy sobie na live'ie urodzinowym, który będzie taki dłuższy, będziemy mogli tam przegadać, wiecie, wszystkie po prostu tematy, które są do obgadania i tam wszystko sobie, wszystko sobie po prostu przegadamy. Yy, a teraz ja wjeżdżam, słuchajcie, wjeżdżam tutaj, już od razu odpalam, odpal bizona, pal bizona, zobaczcie jak bizon wygląda. A światełka to można sobie zgasić, bo nie będzie mocy. O, nam leci do tyłu, bo on hamulców nie ma. Patrzcie, no bizon jak bizon, no tutaj nie ma co za dużo o nim opowiadać, tylko nie wiem, czy nie będzie za głośno, muszę go troszkę chyba podciszyć. Dobra, słuchajcie, troszkę tu podciszyłem wszystko, mam nadzieję, że teraz będzie wszystko elegancko słychać. O, dobra, wjeżdżamy i co? Będzie tam dobrze tu wszystko, kurczę, chodzić, zaraz zobaczymy. Zobaczcie, bizon kosi, także to jest najważniejsze. Dobra, jest gitarka, także możemy sobie elegancko kosić. Ja nie chcę też za, wiecie, chodzić za y, szybko, ja sobie wstanę troszkę. A mogę ja tam trochę po... Tutaj to ja... Ja wiem, ale czy ja mogę się wychylić tam bardziej? Czekajcie. Czekajcie, bo tu co... O, zobacz, zobacz, zobacz! I ciach. Człowieku, no takich jaj to jeszcze nie widziałem, mogę... O! No i to jest prawdziwa pozycja za... przy bizonie, tak? Mogę sobie, zobaczcie, cyk, cyk, o tak mniej więcej będę sobie kosił, bo ja muszę to wszystko widzieć, muszę wstać, muszę widzieć, dobra. Podjeżdżamy. Jak tu nam to będzie sypać, ciekawe, nie? Jak to będzie sypać ten owies, czy nam jeszcze nie obleciał, bo tu już wiecie, terminy, zaraz mi powiecie, że po terminach, a ja się obudziłem, żeby kosić. No ale no to tak jak wam tłumaczyłem już, że to tak... O, zobaczcie, stoję! A, człowieku, te motowidła... Motowidła wyżej można dać, tak żeby to tylko nagarniało, a to samo ma wchodzić. Także motowidła, motowidła wyżej, można troszeczkę je sobie tak przy, przybliżyć. O, dobra. I będzie gitara. Możemy troszkę szybciej chodzić, bo on nie jest aż taki gęsty. Wiecie, no owiec to jak owiec, no trochę czasu przeleci, jakieś wiatry, deszcze, chociaż na całe szczęście nic nie było. Więc owiec na pewno jest suchutki, słoma suchutka, nie będzie trzeba na nic czekać, będzie można od razu, od razu siadać, kurczę, w ciągnik i to prasować to słomę. Ciekawe jak to nam będzie sypać, do tego jestem bardzo ciekawy, bym to klapę sobie chciał otworzyć, tylko tak to lipa chyba z tej strony się nie da, by było trzeba wejść na kombajn. No i co dalej tutaj mamy do przegadania? Słuchajcie, no zdałem prawo jazdy, tak jak wam już mówiłem, to zdałem prawo jazdy siedemnastego siedemnastego sierpnia. No ale wiadomo, wniosek dopiero prawo jazdy został wysłany w dniu moich urodzin, czyli we wtorek. Yy, więc no, no dopiero dwa dni minęło, nie? Także jeszcze prawo jazdy niestety nie mam, no a nie można jeździć dopóki, słuchaj, wiesz, nie odbierzesz, jak nie odbierzesz tego, no kwitku, kurde, no, tego, no wiecie, no po prostu prawka jak nie odbierzesz, to nie możesz jeździć. To nie, to nie chodzi o to, że zdałeś, no zdać mogłeś zdać, ale musisz odebrać kwitek, bez tego nie można jeździć. I słuchajcie, jak odbiorę prawo jazdy, na pewno nagram dla was pewien ciekawy odcinek, który, który właśnie będzie związany z tym. Mogę wam zdradzić, że będzie związany też z samochodem, który chciałem wam zaprezentować. No i tyle w sumie, no i tyle. No trzeba poczekać jeszcze chwilę. No powiedzieli mi w urzędzie, że trzy tygodnie będzie, będzie trzeba czekać na prawo jazdy, ale tam sprawdzałem na tej stronce, to oni w dzień moich urodzin wysłali wniosek, tam jest napisane, że maksymalnie siedem dni roboczych. Więc mam nadzieję, że to będzie wszystko tak, jak tam jest napisane, bo jak nie, to będzie trochę kicha, nie? Ja liczę, że, następ-, że w następnym tygodniu, tak na przykład w piątek, do piątku już w następnym tygodniu, to odbiorę, ale zobaczymy, no to ja tam na nic się nie nastawiam, bo jak nie odbiorę, to będzie mi przykro. Więc na razie się... O, zobaczcie, już kurczę troszkę w zbiorniku widać. E, tylko ślaczkiem jakoś chodzę, ale tutaj jest tak jakoś posiane, więc tu się nie da inaczej równie chodzić. O, zobaczcie, już ten kurz mi do nosa idzie, muszę o tako robić. Już kurz, kurz idzie do nosa. No i widzicie, dzisiaj trochę takie inne ustawienie tej kamerki, no ale inaczej nie dałem rady. Też na szybko dla was ten odcinek nagrywam, kurczę, żeby go dzisiaj jeszcze wstawić. E, bo bardzo bym chciał, bo już kilka dni bez odcinku było, no ale tak jak wam mówię, no to wszystko przez tą osiemnastkę. Tu jedna impreza, tu druga. I wiecie, kurczę, naprawdę nie miałem kiedy usiąść. E, ale już, już jestem, już powracam, już teraz jestem wolnym człowiekiem. <laughs> Wolnym człowiekiem, osiemnaście lat. Słuchajcie, jeszcze nie mogłem dowodu wykorzystać. Muszę iść chyba, muszę iść chyba gdzieś do sklepu i jakieś piwo kupić, tylko żeby mnie o dowód zapytali. Bo tak to zawsze wiecie, no o dowód pytają, o dowód pytają, to teraz żeby mi chcieli zapytać. To bym im tak o, podał dowód i, i cyk, i mógłbym sobie kupić piwko. Także już teraz możemy bez problemu. A, i właśnie, bo zapomniałem wam dodać ten livestream urodzinowy, który będzie. No to oczywiście będzie livestream zakrapiany, tak? No bo musimy opić, bo nie ukrywam, że... E, znaczy muszę po prostu zrobić takiego live'a urodzinowego. Muszę i chcę, bo też wiele wam zawdzięczam. No kurczę, przecież ja na YouTubie nagrywam od dzieciaka, kurczę, ja zacząłem nagrywać, jak miałem dziesięć lat e, na YouTubie i tak naprawdę przez całe moje życie ten YouTube gdzieś tutaj jest. E, więc chciałbym wam za to podziękować na takim live'ie urodzinowym sobie pogadamy, posiedzimy, jakieś konkursy porobimy. E, też mam pewien pomysł taki fajny. E, więc no, po prostu czekajcie na informacje. Myślę, że jak nie w tym tygodniu się nie uda, to w następnym. Tylko też na, proszę, dajcie mi znać w komentarzu, chociaż kilka osób, co to teraz ogląda. Czy dla was to by był problem, jak na przykład bym zrobił w tygodniu streama, czy to musi być koniecznie w weekend, czy może być w tygodniu? Bo słuchajcie, teraz są jeszcze wakacje, ja zobaczę, Na szybko zobaczę sobie, znaczy kosimy, kosimy, tylko na szybko zobaczę, wiecie, bo chodzi mi o to, że kiedy wakacje się kończą, bo wiem, że teraz do szkoły pójdziecie, ale ja chcę jeszcze wakacje zrobić tego streama. No to dzisiaj, kiedy to oglądamy, jest dwudziesty, znaczy kiedy to oglądacie, nie, nie musicie to dzisiaj oglądać, może kiedy indziej to oglądacie, ale mówię to, kiedy to wstawiam, to jest dwudziesty piąty, to jest czwartek, no i wakacje macie do środy. Czyli, a nie byłoby problemu na przykład jakbym, no nie wiem, czy mi się uda w ten weekend, nie? Jakby się nie udało w razie w ten weekend mi zrobić tego streama, to jakbym, załóżmy, zrobił czy w poniedziałek, czy we wtorek, bo w środę to już nie, bo wy na rozpoczęcie będziecie szli, ale czy poniedziałek, czy wtorek, albo na przykład sobota, czy niedziela. E, dajcie mi znać w komentarzu, czy nie byłby dla was problem, jakby stream był na przykład w tygodniu. E, czy jesteście w stanie oglądać w tygodniu na przykład streamka, bo to wiecie, ja bym zaczął streamka, załóżmy, nie wiem, ciężko mi na razie powiedzieć, bo musiał to wszystko ustalić. E, załóżmy, bym zaczął streama o, o kurczę, to zbiornik będzie niedługo pewnie, o dziewiętnastej, no to powiedzmy dziewiętnasta, czy tam może osiemnasta nawet i bym skończył gdzieś tak dwudziesta czwarta, by było git, co? Tak mi się wydaje. No i byśmy sobie posiedzieli i na O M E, byśmy coś może pograli, ale myślę, że bardziej byśmy sobie tak posiedzieli, pogadali, taki stream urodzinowy, gierki możemy zostawić na kiedy indziej, a to taka okazja, to wiecie, to się nie powtórzy już, e, bo kolejny raz osiemnaście lat nie będę miał, no chyba, że będę, jak będę miał, wiecie, kolejną osiemnastkę, ale to kolejne osiemnaście lat, to nie wiadomo co to będzie. Yy, więc no tak można, kurczę, zrobić. No dajcie mi znać w komentarzu, muszę to wszystko też przemyśleć i zobaczymy. Zobaczcie, bizon, kurczę, zapierdziela, tu go nic nie zatrzyma. Tu widzę, że ktoś też nie pokosił jeszcze, to nie tylko ja taki, kurczę. I tam jakiś rzepak jest, widzę, zobaczcie. Tam, no. Widzicie? Kur... O, widzicie, tam jest rzepak jeszcze. Niepokoszony. O kurde, tam. Ale to jest dziwne takie, zobaczcie. O, dobra. O, muszę sobie teraz tak zrobić. O kurde, to teraz wyjechałem na miedzę, muszę trochę cofnąć. A, tak ja tak będę robić, to nic z tego nie będzie, słuchajcie. Dobra, cyk i odtąd zaczynam. To nie tak, tak ja będę robić, to widzicie, jak się oglądam, to gdzie się tu jedzie krzywo kombajn. Tu możemy trochę podgonić. Można podgonić trochę, bo widzicie, no ale bizon dobrze chodzi, no koleżka dobrze, że dobrze, że mi go pożyczył. Coś on tutaj dusi go trochę, ale nie wiem. Może normalny. O, skurczybyk, no i koniec. No i mamy pełno, pełno rurę mamy, że tak powiem. Dobra, to teraz musimy, słuchajcie, o, muszę to powyłączać. Jak to się robiło? Jak to się robiło? Czy to tu się robiło? Ta, tu się robiło. Wystawiamy rurę. Cyk, i teraz lecimy szybko po pociągnik. Podjedziemy tu na miedzy, no kurde, no jak mamy inaczej podjechać? Podjedziemy sobie na miedzy. Ty, to daleko. Zobaczcie, to powiem wam, że w miarę nieźle sypie. To jak tak, to nie obleciało to jeszcze. Jeszcze nie obleciało, no to dobra, no to jak tak będzie... O, widzicie, znowu tam patrzę. Jak będzie tak sypać, no to nie będzie tragedii, tak myślę. No nie wiem, co o tym sądzicie. No zobaczcie, jak nawet raz w koło nie dałem rady przejechać. A tu jest zbiornik, tylko ciekawe ile tu ma zbiornik, wiecie. Powiem, o, trochę pojadę po tym. Ciekawe ile zbiornik ma Pojemności, bo to też jest ważne. Co jest? Cholera bita, kabli nie podpiąłem. Ja pierdzielę, mówię, co go tak muli? A tu kable nie podpięte. Hamulce trzymają. O, teraz to on jedzie, bo tu trzeba zapierdzielać, a nie. Kurde, żeby tu na miedzy nie było żadnego kamienia, bo jak będzie kamień, no to zaraz będzie po ciągniku. Nie no, może żadnego, może żadnego nie będzie, zaraz, <laughs> zaraz się okaże, no okaże się jak przypierdzielę. Dobrze, te drzewo tam minęliśmy, o. Dobra, podjeżdżamy i, i sypiemy i cyk. Elegancko, kurcze pieczone, zobaczcie. Bizonek, bizonek, lecimy, sypiemy. Dobra, i zobaczymy, ile tu nam wyjdzie. Wiecie co, jak się nasypie, to po prostu sobie, wiecie, włączę chudy, ale tak z ciekawości chcę sprawdzić, jak to będzie wyglądać. O, kurczę pieczony, tu nawet nieźle, bo tu zaraz pełna przyczepa będzie. Jak to się okaże, że ja pełną przyczepę nasypię. Widzicie, mogłem od kogoś przyczepę pożyczyć, bo tak to ja będę śmigać. Dwa i pół, o kurczę pieczone, no to połowa. Dobra, lecimy w takim razie dalej. No to w takim razie wam powiem, że będzie, będzie problem. Może być problem z odwozem, kurczę, wiecie, żeby też pani Janina była, to wtedy byśmy to ogarniali. Pani Janina by odwoziła do mnie do stodoły tam, bo jeszcze silosu nie mam. A ja bym to... A ja bym tutaj to wszystko kosił i wtedy by nie było problemu, ale ten kurz to powiem wam, że kurde, do oczu się nasypie. Masakra, już tej rury nie będę chował, bo tu nie ma, nie ma sensu, może być otwarta przecież. No ale kurczę, powiem wam, że siedzenie wygodne. Można sobie elegancko siedzieć. I tyle, ale słuchajcie, życzę wam też powodzenia, kurczę, bo już tydzień wakacji wam tylko został. I ja jak sobie przypomnę, rok temu pamiętam, yy, mi ogólnie zawsze urodziny kojarzyły się z tym, że już jest, że już jest lipa, nie? Że jest koniec wakacji, trzeba znowu do szkoły iść. Pamiętam, że zawsze urodziny jak miałem, to mówię, kurczę, ale fajnie, ale lipa, bo już, bo już do szkoły, nie? No i, a teraz, kurczę, tro, troszeczkę jest inaczej, no właśnie nie mam już tej szkoły, bo już skończyłem, jak ktoś nie wie, to już szkołę skończyłem. No i zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, jak to będzie. Chciałem właśnie, kurczę, te prawo jazdy odebrać, mógłbym dla was jakieś fajne odcinki zacząć nagrywać. No mamy takich kilka planów, ale nie chcę mówić, bo jeszcze ktoś, jeszcze ktoś, wiecie, plan może podpierdzielić i tyle będzie, nie? I tyle z tego będzie, ale zobaczycie, mam nadzieję, że wam się będzie podobać. Eee, no i w sumie jestem ciekawy tego odcinka, kurczę, co nagram z samochodem, co, co będziecie tam, co będziecie gadać, ale to zobaczymy, nie? To jeszcze wam mówię, że kurde, coś ten kur... kombajn jakoś, widzicie, co chwilę jakoś tak przerywa i nie wiem, nie wiem, ale to pewnie bizon, one, one tak chodzą. Dobra, my se tu do miedzy podbijemy. O, poczekaj. Kurde, zgasł mi ten kombajn. Może się zagrzał, co? No cholera jasna.
O, o, o! Poczekajcie, chyba zapali, chyba zapali. Chyba zapali, dobra. Jest? Jest. Dobra. O, i koniec. Poczekajcie, jeszcze raz. Odpalam. No i nie chcę. O, o, teraz to już w ogóle. Co się stało, kurde? Ja pierdzielę, że to te bizony tak zawsze jest. Mi właśnie kolega mówił, że on jak zacznie przerywać, yy, to że, że może być, kurczę, że się coś spierdzielić może. Mówił, że on szwankował. Tylko nie wiem, o czym on mi kon- konkretnie mówił. Żebyście wy tu byli, wy się znacie na tych bizonach. Powiem wam tak... O kurde, gorący jest schowany, ale no to normalna rzecz, no silnik, tak? Silnik, no to musi być gorący, ale no to... Ile tego jest tutaj? No troszkę, troszkę jest, ale to nie o to chodzi. Dobra, spróbuję jeszcze raz. Dobra. No. O! Dobra, zapalił. I poczekaj, i teraz, i włączamy. O, jedzie, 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 zobaczcie, jedzie. O, no i koniec. Eee, dobra, nie będę go męczył. Muszę po prostu po kolegę zadzwonić. Bo jak to tak będzie wyglądać, no to będzie koniec. Kurde, to tak jest z tymi bizonami. Już go za szybko, słuchajcie, pochwaliłem. Już mówię, że o, że zapierdziela dobrze, że jedzie. I widzicie, i się zepsuł, i się coś popsuło. No ale kolega gadał, że z nim tak jest. I on mówił, że jak tak będzie robił, to kilka godzin roboty będzie. Jak ja myślałem, że ja to wszystko dzisiaj ukończę, no nie wiem. Albo może na amen wszystko padł. Może nie będę go tak odpalał, bo jeszcze faktycznie się, nie wiem, czy zacznie, nie wiem, nie wiem, no ja się nie znam na bizonach. Dobra, słuchajcie, no to co ja wam tu będę gadał? No musimy, muszę zadzwonić do kolegi w takim razie, żeby on tu, żeby on mi tu, kurde, pomógł, no bo ja sam to nic tu nie zrobię, no. On się zna na tym bizonie, to jest w sumie jego bizon, nie? Ale słuchajcie, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, jeżeli ktoś to obejrzał, to dziękuję wam naprawdę i niedługo M P G powraca i myślę, że M P G jeszcze was nie zawiedzie, bo wiem, że niektórzy z was mogą czuć troszeczkę tak, że kurczę, coś z tym M P G jest nie tak, że już nie jest takie ciekawe jak kiedyś. Spokojnie, mam nadzieję, że M P G jeszcze was nie zawiedzie. M P G myślę, że nie powinno jeszcze umrzeć, to jeszcze nie jest ten czas. Także ja dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem i tyle, słuchajcie, mam już osiemnaście lat, także możemy wypić piwko, jak się spotkamy na przykład. Także ja z wami się żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Wpadnijcie jeszcze na Instagrama. Na razie.